Byłam zdziwiona, że po prostu on to nagrał sam, bo byliśmy umówieni, że zrobimy to razem i gdzieś tam w mojej opinii to, gdybyśmy zrobili to razem, byłoby, nie wiem, fajniejsze.
Mhm. Olu, to, że rozstałaś się z Rafałem, nie jest już dla nikogo tajemnicą. Ty na swoim Instagramie wyznałaś, że zostałaś nieco wykiwana przez Rafała. Czy faktycznie to cię zaskoczyło? Jaka była twoja reakcja, gdy zobaczyłaś jego story?
To znaczy, może zacznę od tego, że to moje stwierdzenie o wykiwaniu raczej dotyczyło tego, że byłam zdziwiona, że po prostu on to nagrał sam, bo jakby tak jak ja już gdzieś tam powiedziałam wcześniej, my byliśmy umówieni, że zrobimy to razem i gdzieś tam w mojej opinii to, gdybyśmy zrobili to razem, byłoby, nie wiem, fajniejsze, bardziej przyjazne dla naszych widzów, którzy nas oglądali, bo byliśmy w tym programie razem, tworzyliśmy parę, więc to było dla mnie takie naturalne.
Mhm. Mhm.
No i też przede wszystkim no, ja gdzieś tam nie chciałam na żadną ścieżkę wojenną wchodzić, dlatego cały czas chciałam, żebyśmy to zrobili razem, no ale wyszło jak wyszło, więc trudno.
Mhm. A jak myślisz, dlaczego on zdecydował się właśnie poinformować wszystkich waszych obserwatorów jednak sam? Co myślisz, nim kierowało?
Jakby nie chcę też wchodzić w jakieś szczegóły, bo to zupełnie tutaj nie o to mi chodzi.
Mhm.
Ja nie jestem osobą, która będzie tutaj teraz prała jakieś brudy swojego poprzedniego związku na kamerach czy na swoim koncie na Instagramie.
Mhm.
Absolutnie nie chodzi mi o to, bo jakby ja życzę Rafałowi jak najlepiej, tak jak gdzieś już wcześniej powiedziałam. Więc no nie wiem, co nim kierowało, po prostu tak zrobił i tyle.
A rozmawialiście o tym? Dzwoniliście się faktycznie?
Że on to jednak zrobi sam? Nie, nie.
Tak, że zrobił sam. Czy tłumaczyliście w ogóle, dlaczego do tego doszło? Czy nie mieliście okazji jeszcze rozmawiać po tym całym zajściu?
Nie, ja nie wiedziałam jakby, że on to nagra sam. Nie, byliśmy umówieni, tak jak powiedziałam i tyle.
Mhm.
Także...
Nie zagotowało się w tobie? Nie pomyślałaś sobie, kurczę, dzwonię, Rafał! <chuckles>
Nie, raczej ja podchodzę do takich rzeczy bardziej na chłodno, gdzieś tam dopiero...
Mhm.
Wiadomo, że te pierwsze emocje to gdzieś tam zdziwienie i takie zaskoczenie, bo nie wiedziałam, że tak wyjdzie. Natomiast no trudno, jakby to nie jest dla mnie nic takiego strasznego, bo jakby no nie jesteśmy razem już od dłuższego czasu, prawda?
Mhm.
Tak jak żeśmy...
Jaki to jest czas? Tutaj warto to uściślić.
My się rozstaliśmy chyba 3 tygodnie temu, jakoś tak bodajże.
Mhm.
Tak jak mówiłam u siebie na Instagramie.